Dobry, księżniczko. Jak się dzisiaj masz? Chciałabyś mi coś opowiedzieć? Nie. No to ja opowiem tobie. Poruszyłaś bardzo dużo serc. Bardzo dużo ludzi pyta, czy może cię zaprosić do swojego domu. Ale ja trochę mało o tobie wiem. I tak naprawdę nie mam pojęcia, jakiego domu dla ciebie szukać. Lidziu, czy chciałabyś mi coś powiedzieć? No ty jesteś chudziutka. Czuję każdą kosteczkę w kręgosłupie. Damusiu.
Mruczy?
Traktorek jest genialny. Oczywiście, że mruczy. Kochani, spływają wasze ankiety, jest ich bardzo dużo. Lidzia jest jedna, więc tylko jedna osoba z was będzie mogła pokochać i zaprosić do swojego domu. I nie chodzi o to, że ktoś z was jest gorszy. Po prostu jest jeden kot. Więc zrozumcie, uszanujcie, jeśli będę was odsyłać do innych kotków, bo to świadczy też o tym, że darzymy was ogromnym zaufaniem i chcemy, żebyście pokochali innego kociaka. Więc Lidio, ty zbieraj siły, troszeczkę przytyj. Czekamy na zdjęcie szwów. No i wpiszemy nową kartę w twojej historii życia, żebyś już zawsze była szczęśliwa.